Na froncie lubelskim. Bez wątpienia chodzi o sprawę wiadomą, więc no niech pan opowie, co, co tam nowego słychać.
To znaczy, czy chodzi, czy, czy chodzi o sektę?
No, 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 oczywiście.
No to tak, no w tej chwili to czekamy na apelację. Tutaj został wyznaczony już sędzia, to będzie pan sędzia Wojciech Zaremba, o ile dobrze pamiętam, ma, ma tę sprawę rozpatrywać i może w lutym, może, może w marcu powinna być rozpatrzona ta apelacja, którą prokuratura, przypominam, założyła, nie my, bo uznała, że wyrok, który został wydany przez sąd pierwszej instancji, jest zbyt niski i nie spełnia tej funkcji odstraszającej. Przypomnę, że Paweł Chojecki został tam skazany na osiemdziesiąt godzin prac społecznych oraz zapłacenie kosztów procesu i jakiejś niewielkiej grzywny. No, jak obserwuję, no nie wpłynęło to, tak jak zresztą żeśmy przewidywali, jak słusznie.
No wpłynęło to raczej jak czerwona płachta na byka na niego.
Tak, to, także, że nie uspokoił się, i więc, więc wyrok nie spełnił <laughs> zamierzonego celu. No i zanosi się wszystko, że, że, że wcześniej czy później dojdzie do chyba recydywy tego przestępstwa i wtedy to już, już żarty się skończą.
Tak.
Czy pan też coś by chciał, bo powiem, że pan też tą sprawę monitoruje, pan też dzwoni do sądu i się tam...
No tam co, bo to no co dwa, co trzy tygodnie, a może nawet rzadziej, tak, bo, bo tak naprawdę to chyba oni nam wyślą e, zawiadomienie, e, gdy będzie już ta rozprawa apelacyjna, ale to tak z samej ciekawości, tak żeby ludziom ogłosić, tak, bo no, zobowiązałem się, że będę informował, więc po prostu no mówię, co jakiś czas tam dzwonię, pytam się i stąd wiem, że, że sędzia jest już do, do, do tej sprawy wyznaczony, a, no a poza tym no to terminu nie ma i to jest naprawdę, no, no to są polskie sądy, tak, to są polskie sądy, już za chwilę będzie pół roku, tak, bo to chyba w lipcu składali te apelacje, jeśli dobrze pamiętam, bo dziesiątego czerwca, dziesiątego czerwca była, był wyrok, więc oni pewnie to, to gdzieś na początku lipca składali.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze... Tak, tak, tak. W czerwcu, w czerwcu wyrok to, to chyba no, dwa tygodnie. Mhm, mhm.
Nie, bo najpierw to musieli ten
Otrzymać uzasadnienie.
termin na, na wniesienie wniosku o sporządzenie uzasadnienia, później to termin na uzasadnienie i dopiero później termin na złożenie apelacji. No także, no cóż mogę jeszcze sam do tego dodać. No, apelacja ta jest w toku, w toku jest apelacja Krajewskiego, w toku jest apelacja T V P.
O właśnie.
My tutaj też będziemy jako świadkowie w apelacji T V P, będą też byli członkowie sekty.
Powołani na okoliczność, że to jest sekta destrukcyjna, tak będą opowiadać, co tam się wewnątrz tej grupy działo i nadal dzieje. Także no okaże się, no, możliwe, możliwe, bo ja nie mówię, że na, że na stówę, możliwe, że okaże się, iż jednak nazywanie tej grupy sektą jest jak najbardziej właściwe, a jeżeli tak, to może powinna prokuratura zająć się tą sprawą, tak? No to, to, to też może być taki wniosek z tej apelacji, no ale to wszystko, wszystko się rozstrzygnie, zobaczymy.
Przypomnijmy, że o, o co chodzi w tej sprawie tej apelacji, bo tam w jednej z audycji...
Apelacji T V P?
Te, tak, tak, tak.
No to niech pan.
Zostali oni opisani jako tajemnicza sekta z Lublina. No i to spowodowało, że mecenas Turczyn reprezentujący sektę złożył zawiadomienie przeciwko telewizji i odbyła się rozprawa i tam telewizja została zobowiązana do tego, żeby przeprosić za takie stwierdzenie. No ale na szczęście nie przyjęli tego wyroku, złożyli apelację, no i w tej chwili będzie właśnie rozprawa apelacyjna, która ma na celu właśnie udowodnienie, że jednak nazwa, nazywanie tej grupy sektą jest jak najbardziej właściwe i, i można takiego określenia w stosunku do nich używać. I, i, i na tej rozprawie no my również wystąpimy jako, jako świadkowie.
No jako obserwatorzy tej destrukcyjnej grupy. No w każdym razie tam też pojawią się, pojawią się, co ciekawe, inni protestanci, którzy ze swojej strony też będą świadczyć, że to jest sekta, że inne odłamy polskiego protestantyzmu uważają tą grupę za sektę.
No i mhm.
Nawet tam swego czasu na, na stronie protestanci kropka p l była taka, jak to powiedzieć, taka ankieta robiona, kogo uważają za sektę. No i okazało się, że na pierwszym miejscu tak zwany Kościół Mocy, a na drugim miejscu no, Kościół Nowego Przymierza z Lublina. Także nie tylko, że katolicy uważają tą grupę za sektę, ale także protestanci i to już jest no, gruba sprawa. Tym bardziej, że tak jak już powiedziałem, e, mam kontakt cały czas z kilkoma byłymi członkami tej sekty, także oni w każdym momencie mogą zaświadczyć, do czego tam dochodziło i prawdopodobnie do czego tam dochodzi nadal. Także to jest na wypadek, gdyby, gdyby ta grupa destrukcyjna chciała zakładać kolejne procesy o nazywanie jej sektą. Także niech sobie weźmie to pod uwagę, ale no to ja tam <laughs> wątpię, żeby oni jakieś mieli głębsze przemyślenia, oni uważają, że a, każdemu robić procesy i już, tak? Tylko no to, to może się to okazać kijem obosiecznym w tym wypadku, dlatego że, dlatego że w pewnym momencie może się rzeczywiście okazać, że akta, tak, z przesłuchań takich osób, tych byłych członków sekty, zostaną wysłane przez sąd do prokuratury i e, no na podstawie tej ustawy e, tam o, o stosunku do, do związków wyznaniowych, tam może prokuratura e, właśnie badać, czy działalność takiego związku jest zgodna z prawem i z jego statutem, no i na przykład może wystąpić do sądu z wnioskiem o delegalizację. Także no, gdyby kózka nie skakała, to by nóg nie połamała, więc radziłbym nie skakać. Tym bardziej, że ci sekciarze, oni bardzo lubią też wyzywać innych chrześcijan od sekciarzy, tak? Zwłaszcza katolików.
Mhm.
Wielokrotnie przecież wyzywali członków Kościoła katolickiego od sekciarzy, papieża Franciszka od przywódców sekty, Kościół katolicki od sekt, tak? W ogóle Kościół katolicki to, to wyzywali znacznie gorzej, tak? Bo od wielkich, od wielkich wszetecznic.
Tak, tak.
No także, no, no to żadna nowość, że stwierdzę, iż ta grupa cechuje się niebywałą wręcz hipokryzją i zakłamaniem, no ale myślę, że pieniądze jednak potrafią liczyć i,
I bezczelnością.
i jednak tutaj się powstrzymają, tak, przed pewnymi ruchami, które mogłyby na nich ściągnąć naprawdę takie niebezpieczeństwo, przy którym rzekome odkręcenie śrub przy kołach przez, no, przez posła Jana Łopatę z P S L u to naprawdę będzie małe piwo przed śniadaniem. No tu mamy, mamy kolejne pytanie. Patanik, witam. Widzieliście dziś pierwszy program Kowalskiego w Republice? No pozdrawiam.
No nie, ja nie widziałem.
Ja też nie i no pewnie, pewnie jakieś szoty się z tego pojawią, prawda, na tych różnych kanałach antysekciarskich.
Ja
No więc pewnie szoty będziemy oglądać, prawda, panie Grzegorzu?
pewnie tak. Ja to dość często widzę Mariana Kowalskiego w takim programie Jedziemy, które prowadzi redaktor Rachoń w godzinach rannych w poniedziałek. On tam zawsze występuje jako komentator i no i to, to do, do tego mogę się tam odnieść, ale to są takie, można powiedzieć, komentarze bieżące, no, wpisujące się w tą pisowską narrację, czyli propagandę sukcesu PiSu, gdzie on tam właśnie występuje ze swoimi właśnie komentarzami i chwali obecny rząd, prezydenta i tak dalej.
Wie pan, co się w sekcie aktualnie dzieje?
No wiem,
Czyli, czyli wewnątrz tam w bunkrze w Panieńszczyźnie, jak rozumiem.
nie, no nie, nie, nie wiem, co się tam wewnątrz dzieje. Myślę, że tam siedzą, nie wychodzą, bo się boją kowida, no i, i, i nadają.
Czyli generalnie, no bo ja osta- przy, przyznam się bez bicia, że ostatnio nie śledzę, prawie w ogóle, oprócz tam sporadycznie, że oglądam szoty. Natomiast nie wiem, jaka tam teraz jest linia, czy nadal taka skrajna, e, związana z pandemią, że to jest wstęp do, do apokalipsy, czy, czy już trochę spuścili z tonu.
No, mhm. No w tej chwili jest, generalnie jest taka linia otwarcia się na lewicę, bo tam chyba oni po prostu stwierdzili, że tutaj wśród tego elektoratu prawicowego to już wiele nie zrobią
A no to, to wiem. Już, to już są spaleni, już są spaleni po tym wyroku za, za zaszkalowanie narodu polskiego i prezydenta.
i lewicę, w związku z tym zapraszają takie osoby jak, jak pani redaktor, jak ona się nazywa ta, ta feministka, Michalik, bronią Nergala,
Michalik, teraz Ober, Oberlewaczka, ta pani tam profesor Środa, Środzina.
Środa i, i tak dalej, i tak dalej.
To jest ta chyba od, od rozmnażania się sodomitów, tak? Że w parach, w parach sodomskich rodzi się tyle samo albo więcej dzieci niż w parach normalnych.
Tak, profesor etyki. Pani profesor etyki.
Tak, tak. No to w sam raz pasuje pani, ta pani profesor etyki do tej grupy, która na co dzień posługuje się wulgaryzmami, w szczególności wulgaryzmami fekalnymi.
No, bronili, bronili, bronili Nergala, który jest satanistą i podarł Biblię, która jest dla nich jedynym źródłem objawienia.
Tak. Oni go nawet bronili, że w ten sposób to, to, to jest też taka przewrotność ich na tak, tej szkodliwej grupy, że no oni uznali a priori, że on nie jest wcale antychrześcijaninem, tylko antykatolikiem, bo on, i to jest wina Kościoła katolickiego, że chrześcijaństwo jest utożsamiane z tym kościołem.
Mhm. Tak, tak, tak. Tak.
No, no to, to już jest, to już jest paranoja, tak?
To już jest paranoja.
To już, to już jest paranoja. Wszyscy polscy protestanci byli zbulwersowani tym, tym zbezczeszczeniem Biblii, tylko jedna lubelska sekta zaczęła bronić, tak? No to więc jasno pokazuje, że jest to sekta antychrześcijańska też. To też trzeba
No, ostatnio widziałem taki film, gdzie Kornelia Chojecka rozmawiała z jakimś księdzem katechetą, specjalistą od katechezy, który zaatakował ministra Czarnka, że, bo przypomnij, o co chodzi, tam minister Czarnek powiedział, że na jakimś takim spotkaniu chyba w Radio Maryja, że celem
jasno zaklasyfikować.
nauczania i celem rodziców jest zbawienie dzie- dzieci, że co, co by sobie życzył najbardziej, to to, żeby jego dzieci były zbawione. No, to naturalne, no każdy człowiek wierzący chciałby, żeby, jeżeli miałby coś dzieciom życzyć, no to tego, żeby były zbawione, no, czyli normalne, zresztą cała, że tak powiem, nauczanie sekty jest oparte na tym, że oni tam darmowe zbawienie obiecują, więc powinni to przyklasnąć temu, ale nie.
No.
Zaczęli tam ministra Czarnka atakować i sobie ściągnęli jakiegoś takiego postępowego księdza, który też mówił, że, że to nie, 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 że to tak nie, nie może być. No to, to takich mamy też.
No to, no to co jest najważniejsze, jeżeli nie zbawienie? No co, zniszczenie Kościoła katolickiego pewnie.
No, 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 no tak, no, no, no właśnie to jest, to jest, to pokazuje moralność tych ludzi, ale też pokazuje przerażające zjawisko, że są tacy księża, tacy duchowni, którzy hańbią ten stan, no, biorąc udział w tego typu akcjach, no i, i, i kompromitując instytucje.
No to niestety, no po tym, po tym wyroku e, sekciarze mogą się tylko z takimi ludźmi zadawać, tak? Z lewakami, z upadłymi księżmi i, i tak dalej, no bo to jest, to są ich sojusznicy, tak?
Nie wiem, czy, czy, czy w ogóle zdają sobie sprawę, z kim oni występują, co, co, do czego są wykorzystywani.
To są, to są ich sojusznicy.
Także ja chciałbym tutaj z tego miejsca zaapelować, jeżeli są jeszcze takie osoby wśród duchownych, które nie wiedzą, czym jest Kościół Nowego Przymierza, czym, kim jest tak zwany pastor Chojecki, żeby, żeby no już nie dawali się wciągać w te zagrywki. Tam on co prawda w tym nie uczestniczy, tylko córki wysyła do, do, do tych akcji, no ale powinni sobie zdawać sprawę, do czego są ich wypowiedzi, czasami może w dobrej wierze składane, wykorzystywane.
No oczywiście, no są, są wy, wykorzystywane do ośmieszania chrześcijaństwa jako całości tak naprawdę, bo oni, oni, im się wydaje, że oni uderzają w Kościół katolicki. Natomiast no niestety, ale oni uderzają w całe chrześcijaństwo, tak? W całe chrześcijaństwo, także w, i w innych protestantów. Dlatego, że no to tam jeżeli, jeżeli ten, ten guru cały spija sobie z dzióbka z, z tą środziną nieszczęsną, tak?
Czyli z gminami.
Że w Polsce, w Polsce postępuje laicyzacja, no to kim on jest? No to przecież no to, to jest antychrześcijańska postawa, tak? To jest mało, mało antykatolicka, to jest antychrześcijańska postawa.
No ale tak jak pan słusznie zauważył, no on jest też przez innych protestantów uznany za sekciarza i heretyka, no bo cóż, no tam właśnie dopatrzyli się, nie kto inny, ale właśnie protestanci, że on tam głosi starą herezję jeszcze z początków chrześcijaństwa, czyli monofizytyzm. No, no,
Monofizytyzm, tak, no to ja już o tym mówiłem, że on tam pewnego razu taką tą, tą heretyczną tezę,
czyli, czyli nie uznaje, kardynalny błąd, można powiedzieć, w założeniu, no i on, on, on to stoi na tym gruncie.
od, ale to może, może wytłumaczmy widzom, o co chodzi w, w monofizytyzmie. No to, to był taki ruch, który się tam rozwijał jeszcze w starożytności, tak, czwarty, piąty, no do szóstego wieku.
No wcześniej nawet.
Mniej więcej we wschodnich terenach Cesarstwa Rzymskiego. Tak? I to chodziło o to, że ci monofizyci twierdzili, że Jezus miał tylko jedną postać, tak? Że był, był tylko Bogiem, a nie był człowiekiem, tak?
No.
Czyli de facto nie przybrał ciała ludzkiego. Nie przybrał ciała ludzkiego, tylko no, w pewien sposób jakby upodobnił się do, do człowieka, prawda?
Mhm.
I samo zrodzenie, tak, z Maryi Dziewicy nie oznaczało, że on został też człowiekiem, prawda? No więc no jakby nie patrzeć, to przecież neguje, przynajmniej częściowo neguje no, ideę tego poświęcenia się Jezusa, tak? Bo właśnie tego ideą, ideą całą tego poświęcenia było to, że on właśnie przyjął ciało człowieka, tak?
No i zasady, że był Bogiem człowiekiem.
Więc sam, sam tutaj się do tego poziomu, no, można powiedzieć, poniżył, że przyjął ciało człowieka, żeby no, tym lepiej <laughs> zrozumieć to, to wszystko i żeby oddać życie, tak, ludzkie.
Żeby człowiek mógł zrozumieć, jak, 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 jak byt.
Tak. Tak, tak. No i właśnie Chojecki to zanegował. On twierdził, że Jezus był tylko Bogiem i, i nie był człowiekiem, tylko upodobnił się do człowieka i to tam go zaatakował za to i słusznie pastor Paweł Bartosik tam z Pomorza. W odpowiedzi oczywiście usłyszał kolejne wyzwiska, no bo no, no a cóż mógł Chojecki, prawda?
No widać po prostu, że ten człowiek nie ma podstawowego przygotowania teologicznego. To jest z wykształcenia inżynier, który nigdy
No nie ma kompletnie, nie? No to, to na, ale, ale wie pan, to nawet nie jest na poziomie amatorskim to, co on robi.
nawet to jest, mhm.
Tak? To jest, to jest wręcz arebur, to jest, to jest arebur. Tak jak y, katolicy, y, czy no pewnie protestanci zwykli też się modlą o to, żeby była jedność, tak? Żeby ci chrześcijanie przestali się między sobą kłócić, tak? Żeby doszli do porozumienia, żeby jakiś porządek, pokój między nimi zapanował, a ci arebur, tak? Czyli modlą się o to, żeby, żeby były kłótnie, tak? Żeby protestanci się nigdy nie pogodzili z, z katolikami, tak? No, no to,
Głosząc jeszcze, mówię, starą,
no ale do kogo oni się, do, do kogo takie modły można zgłaszać, tak? Czy, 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 ta, czy takie modły trafiają do Pana Boga, czy raczej do tego rogatego, prawda?
no tam te modły to też mają tam specyficzny charakter, no bo jak można się modlić na przykład, żeby kogoś szlag trafił, czy żeby go dotknęła choroba, jak było w przypadku.
Żeby, no tak, no oni się tam modlili o to, żeby, żeby Michalkiewiczowi się pogorszyło. No, tak, było takie coś.
Tak, tak, no to, to, to są, to są wręcz znamiona jakiegoś opętania demonicznego.
No więc jeszcze, jeszcze raz powtarzam, to co oni wyprawiają, to jest nawet nie tyle, że uderzenie w katolików, to jest uderzenie w całe chrześcijaństwo, więc myślę, że tutaj jak najbardziej określenie sekta antychrześcijańska jest, no, jest, jest określeniem trafnym.
Mhm. Adekwatne.
Tak.
Mhm.
Kolejne pytanie, Melkor Szatanik, czy widzicie jakąś możliwość na wyciągnięcie z sideł sekty Chojeckiego bliskiej mi osoby? Jeżeli tak, to byście, co byście mogli doradzić?
No.
No ja przede wszystkim doradzam dać sobie spokój z tą osobą, tak? Bo ta osoba nie nadaje się w ogóle do zakładania rodziny i do życia poza sektą. A czy jest jakiś sposób? No musi zostać sekta zdelegalizowana, tak? I wtedy ewentualnie ludzie zaczną wracać do, do normalności, bo to inaczej nie można.
To znaczy, wie pan, to jest, to jest, to jest trochę tak, że do ludzi zaczadzonych, proszę wybaczyć, że używam takiego sformułowania wobec bliskiej panu osoby, ale to jest pewien rodzaj zaczadzenia umysłowego, nie docierają logiczne argumenty, więc im bardziej pan będzie się starał i im bardziej będzie te argumenty jaskrawe przedstawiał, tym ta osoba prawdopodobnie bardziej będzie się zacietrzewiać w, w, w tej swojej wierze.
No to są takie mechanizmy psychologiczne zresztą.
To, to tak niestety działa, że logiczne argumenty nie docierają, więc no, z rzeczy, z rzeczy metafizycznych no to na pewno pozostaje modlitwa i, i obserwacja, tak? Jeżeli taka osoba nabierze jakichś wątpliwości, to wtedy będzie możliwość wejścia, pana wejścia w, w, w tą tematykę. Natomiast mówiąc szczerze, jest na przykład taka święta Rita, to jest święta od, od spraw beznadziejnych, a to jest sprawa beznadziejna, więc ja polecam, nawet są siostry, które właśnie są w klasztorze, one zbierają intencje dla świętej Rity, więc można taką intencję tam napisać. Polecam, to na pewno nie zaszkodzi. Natomiast z ludzkiego punktu widzenia, takiego już całkiem rozumowego, no to trzeba wyczekać momentu, w którym pan będzie mógł po prostu przypuścić atak, tak? Czyli po prostu wyciągnąć taką osobę z sideł. Być może taka wątpliwość przyjdzie. No, pytanie, czy ta osoba nie wpadnie za chwilę w inne sidła. Niemniej jednak,
Tak, już, już widzieliśmy wielokrotnie, że osoby, które wyrwały się z akurat tej sekty, to po prostu przeszły do innej, tak, bo stwierdziły, no ci jednak okazali się oszustami, ale ogólnie to protestantyzm jest dobry, więc tam idą pod skrzydła innego, tam na przykład Kościoła Mocy. No, pytanie kolejne.
no,